Witam, tu Sajaya, jasna strona mocy. Dzisiejszym tematem będzie oczyszczanie organizmu, a dokładnie oczyszczanie jelit. Kilka lat temu ułożyłem film pod tytułem Brzuch i oczyszczanie organizmu. Film, który cieszy się dużym zainteresowaniem w sieci i bardzo dobrze. Żeby mieć zdrowie w tym świecie, w którym jesteśmy, należy organizm oczyszczać regularnie i to na wielu płaszczyznach. Jest pięć systemów oczyszczania naszego organizmu. Jelita, wątroba, nerki, płuca i skóra. Najważniejsze są jelita. Tam jest najwięcej brudu. Jeżeli się jelit nie oczyszcza, to jest takie bio-szambo. Takie duże brzuchy to jest wiadro główien, dwa, nawet trzy. To są po prostu gówna. Gówna z przodu taka, o taka warstwa tłuszczu albo jeszcze większa. Na tym lęgną się wszelkie choroby. Tego należy się pozbyć, jeśli chcemy oczywiście mieć zdrowie. Sam proces oczyszczania jest bardzo prosty, tani i krótki. To jest około trzech godzin. To prawie nic nie kosztuje, a korzyści są duże. Tylko trzeba trochę wysiłku i trzeba trochę podziałać dla swojego organizmu. Żadne suplementy nie załatwią obżarstwa. Ktoś myśli, że kupi pastylkę i będzie mieć zdrowie, że dużo zapłaci. Nie ma tego. To są wszystko diabelskie sztuczki. My sami musimy zadbać o siebie, o swoje życie. Gruby. W rdzeniu ma grób. To jest grób dla duszy. Ktoś, kto jest gruby, tam już mu dusza umiera. A za moment będzie ileś tam chorób. Pierw się zaczyna od nadciśnienia, potem jakieś cukrzyce. To jest w ogóle zatrute ciało. Takie oczyszczanie organizmu w tym mo- moim filmie, który zaraz tam przedstawię, wystarczy raz na miesiąc przeprowadzić te podwójne uderzenie. Niestety przyszło nam żyć w systemie diabelskim. I diabeł na różne sposoby dezinformuje, okłamuje, bo potrzebuje naszych chorób i naszych pieniędzy. I celem diabła jest uśmiercanie naszej duszy. Obżarstwo jest chorobą duszy. Nie ma lekarstwa na obżarstwo. Nie ma żadnych suplementów, które e, ratowałyby przed negatywnymi skutkami obżarstwa. Za obżarstwo się cierpi, bo to jest wielki grzech. Planuję nakręcić takie filmy o grubasach, czyli co to jest i dlaczego tak jest. To będzie się nazywało Świat według kiepskich grubas. Grub dla asa. Pierwotnie ci ludzie, yy, dzieci Boże, to, to byli asy. A pozostałość tego w nazwie to jest As. Asja to pozostałość po legendarnej krainie asów.
Patologia otyłości, system tego uczy i to jest związane z tym programem N W O, czyli z depopulacją, czyli z mordowaniem ludzi. A teraz zapraszam na mój film, który kilka lat temu nakręciłem. Witam, dzisiaj będę mówić o oczyszczaniu organizmu. Chodzi o jelita. Nie każdy zdaje sobie sprawę, co to jest. To jest jedno wiaderko gówien. To są dwa, a to są trzy. Jeśli się żyje z takimi gównami, to mamy gówniane życie. Jelito grube służy do oczyszczania organizmu. Jeżeli zapchane jest starymi gównami, nie spełnia swojej funkcji i organizm po prostu cierpi. Pojawiają się choroby. Pierwszą chorobą od czegoś takiego pojawia się nadciśnienie, a potem inne lecą, cukrzyca, a na końcu rak. Na raka pra- pracuje się latami. Od czego to się robi? Od ciężkostrawnego, nienaturalnego pokarmu, który jest dostarczany w zbyt dużej ilości i do braku ruchu. Czyli żeby takie coś wyhodować, to po prostu jest ileś lat pracy. To się nie zrobi w tydzień, nie w dwa. Chodzi o to, że tu są takie rurki. Jeżeli tu się wrzuca pokarm, który się ciężko trawi, a potem się ten się nie strawi, wrzuca się kolejny, następuje rozpychanie. To się po prostu rozpycha. Poza tym jelito grube, zanieczyszczone, wygląda w ten, w ten sposób, że się tak rozszerza, a światło, że coś tu przechodzi, to jest tylko takie maleńkie. To, to się nazywa kamień kałowy, tak jak w rurach jest yy, kamień, na rurach się osadza, tak tutaj kamień kałowy. Takie coś to jest po prostu bio-szambo. Najbardziej widoczne jest, jak to negatywnie działa, kiedy się robi upał. Czasami wyjdę na ulicę w upał, to widzę, jak te szamba się zaczynają gotować, przechodzi to do krwi, przechodzi przez mózg i widać, jak te osoby są opuchnięte, widać, jak, jak cierpią. Bo to jest zatruta krew, te szambo wchodzi do krwi. Jeżeli chcemy być zdrowi, cieszyć się życiem, cieszyć się ruchem, biegać, żeby nam się dobrze biegało, powinniśmy zadbać o zdrowy, oczyszczony organizm. Tylko oczyszczony organizm może być zdrowy. Natura została tak zaprojektowana, że nam ma pożywienia okresowo brakować. Pełne najadanie się regularne jest przeciwko naturze. Jest to coś negatywnego. Spójrzmy na zwierzęta. Nie są takie o. One nie są otyłe. A niby, niby są takie głupie. A cieszą się życiem. Takie sikorki latają, śpiewają.
Więc okresowe głodzenie się jest jak najbardziej naturalne. Nienaturalne jest najadanie się. Jak czyścić jelita? Metod jest wiele. Można sobie poszukać po, po internetach, po księgarniach. Jest naprawdę wiele skutecznych metod. Ja tutaj chcę przedstawić jedną. Polega na tym, że się pije gorzką sól, a potem się pije zwyczajną sól z wodą i robi ćwiczenia. Wtedy tu się pije, tu się płucze, tu się pije, tu wylatuje, tu się płucze i mamy czyste jelita. Teraz pokażę cztery ćwiczenia do oczyszczania jelit. Metodę nazwałem podwójne uderzenie, ponieważ składa się ona z dwóch części. Czyli ta gorzka sól i potem starohinduska metoda gest muszli. Teraz ćwiczenia. Czyli tak, pierw pijemy gorzką sól, a za godzinę przechodzimy do gestu muszli. Pijemy szklankę słonej wody, tak żeby była przyjemnie słona i robimy tak plum, plum dziesięć razy. Bez pośpiechu. Chodzi o to, żeby wykonać te ruchy. Tradycja starohinduska ułożyła te ćwiczenia. To chodzi o to, żeby się te klapki lepiej pootwierały, żeby to się ładniej pukało. Drugie ćwiczenie. Ręce nie są ważne, czy tu damy, czy tu. Chodzi o, o ten skręt. Też tak dziesięć razy. Plum, plum. To jest drugie. Trzecie. Kolana na ziemi i patrzymy na tą piętę. Raz. I na tą dwa. Trzy. Teraz przechodzimy do ćwiczenia czwartego. Ja go nie wykonuję, bo nie mam brzucha. Chodzi o to, to się zaczyna od prawej nogi, kuca się i się podciąga. Raz, dwa, po prostu to już jest dziesięć razy tak, to jest na jelito grube, żeby przepompować. Mi to nie daje nic, bo ja nie mam brzucha. Ja to robię rękoma. Raz, dwa. Chlub, chlub. Można sobie jeszcze tam, tu i tu. I to jest wszystko. Szczegóły będą opisane. Pewno większość osób wie, Czym jest lustrzyca? Normalnie to widzimy, co mamy, ale jeżeli jest taka górka, to nie widać. I wtedy konieczne jest lusterko. Bardzo groźna choroba. Teraz opowieść o wilku. Wilk w naturze jest naturalnym selekcjonerem. Wyszukuje słabszą zwierzynę, patrzy, która tam utyka czy coś i ją atakuje i zjada. Pierw musi ją dobrze wypatrzyć, potem ją goni. Jeżeli jest słaby, nie dogoni i zdechnie. Tak natura jest zrobiona. Naturalna selekcja. A potem taki wilk, przypuśćmy, reinkarnuje w ciało ludzkie. Idzie do supermarketu, pakuje sobie tyle mięsiwa, potem to do lodówki wrzuca, siada przed telewizorem, tam sobie ogląda sport, czyli jakieś tam sarny biegające i je, i je, i brzuch mu rośnie. Kto jest wyżej? Czasami ktoś mówi, że ludzie są jak zwierzęta. O nie, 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 nie. Pod wieloma względami zwierzęta są wyżej, bo, rea- bo realizują program natury, ten program pozytywny. Jeszcze raz chcę podkreślić, przejadanie się, sytość, pełna, ciągła sytość nie jest dla nas naturalna. Od tego są choroby. Życie działa według pewnych praw, według pewnych trybów. Jeżeli je się zna i do nich się stosujemy, łatwiej nam jest żyć. Co powoduje najadanie się oprócz tego, że rośnie brzuch? Niechęć do ruchu. Natura jest zrobiona tak, że jeżeli czujemy głód, to mamy zdobyć pożywienie. I teraz, jeżeli ja często jestem w takim stanie lekkiego głodu, to moje ciało, jak ja wychodzę, to ono sobie myśli, że ja biegam gdzieś za pożywieniem i chętnie poddaje się ruchowi. Jeżeli się ktoś tak najada, to po prostu pojawia się u niego naturalny wstręt do ruchu. Bo po co on się ma ruszać? Jest najedzony, jest dobrze, leży. Pilot w rękę, sport i tak dalej. Wyobraźcie sobie tutaj takie, przypuśćmy, wiaderko główien. Jak wykonujemy ruchy, jaka to jest ciężka, jaka bezwładność, ruszę, jak to ciężko się ruszyć. A teraz jak się biegnie, biegnie się, wuh, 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 jak to ciężko, jak to się, jak to nieprzyjemnie. Także sugeruję, pierw poczyszczać jelita, wyrzucić stare gówny, a dopiero potem ciało poddawać wysiłkowi. Ktoś z, z takim szambem, jeżeli ciało podda większemu wysiłkowi, to może <laughs> szybko Zmienić rzeczywistość.
Oczyszczanie organizmu. Czyszczenie jelit. Podwójne uderzenie według doktora Sanjay. Mój udział w ułożeniu tej metody polegał na połączeniu dwóch znanych mi już metod, czyli picie gorzkiej soli i starohinduskiej metody gest muszli. Ta metoda czyszczenia jelit jest nawet korzystna dla osób szczupłych. Każdemu jelita się zanieczyszczają. Po kilkakrotnym oczyszczeniu jelit, raz na miesiąc, nie częściej, zauważamy, że one lepiej pracują i mniej przechowują kału. Specjalnie na filmie użyłem takich mocnych słów w celu osiągnięcia skuteczniejszego przekazu. Głaskanie delikatnymi słowami, jak jest źle, nie przynosi odpowiedniego efektu. Rzeczy warto nazywać po imieniu. Jeśli coś jest brzydkiego, to do tego służą brzydkie wyrazy, a do ładnych rzeczy powinno się używać ładnych wyrazów. Świadom jestem, że dla wielu, którzy obejrzą ten film, mogą czuć się urażeni, wstrząs. Taką formę przekazu uznałem za właściwą, ponieważ ten film ma być motywacją do pozytywnego działania. Większość osób z mojego najbliższego grona praktykuje ten rodzaj oczyszczania i bardzo to sobie chwali. Tanio, prosto, szybko i skutecznie. Sam proces oczyszczania trwa około trzech godzin. Najlepiej sobie zaplanować jeden spokojny dzień. Tego dnia po oczyszczeniu możemy czuć się osłabieni. Można pospać, odpocząć. Lepiej tego dnia nie być aktywnym. Tylko przy pierwszym razie mogą wystąpić lęki, potem przy kolejnych jest już lepiej. Boimy się nieznanego. Czyszczenie jelit jest bardzo prostą czynnością. Można to czyścić w dowolnym dniu, w roku, ale są dni korzystne. W cyklu rocznym to najlepsza jest jesień. W cyklu miesięcznym najlepsza pora jest kilka dni przed nowiem. W cyklu dobowym obowiązkowo rano, najlepiej zacząć od piątej. I to jest ważne. Zegar biologiczny jelita grubego jest najbardziej aktywny o godzinie piątej, siódmej. Następnego dnia czujemy się lepiej, jest nam lżej na ciele i na umyśle i mamy wyraźny spadek wagi. Opis metody. Część pierwsza. Godzina piąta, szósta rano. Zaczynamy. Najlepszy czas na tą praktykę. Pijemy roztwór gorzkiej soli dwadzieścia pięć gramów w szklance ciepłej wody. Gorzką sól kupujemy w aptece w saszetkach. Są takie saszetki dwadzieścia pięć gram, pięćdziesiąt gram i sto gram. Proszę pamiętać, używamy dwadzieścia pięć gram, nie więcej. Gorzka sól robi tylko rozwolnienie, ale nie przyczyści jelit. Działa również pozytywnie na oczyszczanie wątroby. Po godzinie przechodzimy do drugiej części. Część druga. Gest muszli. Pijemy roztwór kuchennej soli, kamienna lub morska. Niezdrowa jest sól ważona.
Około jednej łyżki stołowej na jeden litr. Mniej więcej takie stężenie robimy. Tak jak słona zupa. Pijemy taki ciepły roztwór i przechodzimy do czterech ćwiczeń, które są pokazane na filmie. I tu już się powinno coś zacząć dziać, albo trochę wcześniej. I to jest tak. Szklaneczka słonej wody, cztery ćwiczenia i kibelek. Potem znowu szklaneczka, ćwiczenia i kibelek i tak dalej. Jak mamy parcie, przerywamy ćwiczenia, bo w tym momencie kibelek jest najważniejszy. Potem znowu pijemy, ćwiczymy i kibelek. Wypijamy około czterech litrów takiej słonej wody. Nie jest to problem, ponieważ tu się pije, a tam leci. W momencie, kiedy już różne nieczystości przestają z nas lecieć i wylatuje z nas klarowny, czysty, kończymy picie słonej wody. Po takim zabiegu najczęściej chce się pić, więc pijemy czystą wodę bez ograniczeń, gasimy pragnienie. Ta woda może z nas natychmiast wylecieć, nie ma problemu, reakcja jest prawidłowa, też przepłucze nam jelita. Zakończenie. Kupujemy w sklepie zielarskim jakiś dobry błonnik, na przykład babka płesznik, najlepiej z ostropestem. W ciepłej wodzie mieszamy błonnik, dwie łyżeczki na szklankę i szybko pijemy. Błonnik mocno pęcznieje w naszych jelitach i wymiata resztki zanieczyszczeń. Taki szklanek w ciągu dnia możemy wypić cztery, pięć, sześć. Lepiej tego dnia w ogóle nic nie jeść. A jeśli czujemy głód, najlepiej jakąś herbatkę ziołową z dużą ilością miodu i to jest wariant najlepszy. Drugi wariant to możemy jeść, jeśli chcemy. Najlepiej gotowane kasze, ryż z marchewką gotowaną, bez żadnych przypraw i bez soli. Takie kleiki. Picie tego błonnika ma jeszcze takie jedno ważne zadanie. Zamykanie klapek w jelitach. Ryż z marchewką gotowaną też ma takie właściwości. Tylko że on nie ma właściwości leczniczych w przeciwieństwie do błonnika. Uwaga! Tego dnia pod żadnym pozorem nie wolno zjeść ogórków kiszonych, kapusty kiszonej, nic surowego, żadnych owoców, także to proszę zapamiętać. Jakiś jeden ogórek kiszony zjedzony może spowodować negatywny efekt mocnego podrażnienia jelit. Następnego dnia możemy jeść wszystko to, co lubimy. Dzień wcześniej nie ma obowiązku robić jakichś postów. Oczywiście lepiej dzień wcześniej mieć też pokarm lżejszy. Uwaga! Nie poleca się tej metody dla osób z wrzodami, rakiem, zaawansowanymi hemoroidami.
Takie coś jak mamy, to jest ostatni dzwonek. To na dzisiaj tyle. Pozdrawiam, Sanjaya i do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.